Badania psychologiczne pokazały, że żeby związek się rozwijał, żeby dobrze, żeby w ogóle, żeby się dobrze działo, to musi być pewna proporcja tych dobrych komunikatów, tych komplementów, tych, tych miłych odzywek w stosunku do tych krytycznych. Pewna proporcja. Jak myślicie, jaka to jest proporcja? Ile tego dobrego do tego złego?
Trzy czwarte dobrego?
Trzy razy więcej dobrego w stosunku do złego.
Trzy razy więcej dobrego. Tak. Pięć do jednego, ale zdajecie sobie sprawę, pięć do jednego. Pięć dobrych komunikatów, tych zachwytów, takich jak na początku y, związku było dużo więcej, prawda? One same tylko y, gryzło się w język, a nawet nie widziało się tego, co nie pasuje. Pięć do jednego. Wiem, to jest bardzo ważna ta y, informacja, tak, dlatego ją tak powtarzam. Pięć do jednego.